Witajcie. Właśnie czekamy na nowego lokatora, który zaraz powinien wrócić z rodziną. I idą. Co tam masz?
Klatkę.
A gdzie reszta?
Idą.
Piesek.
Gdzie go masz?
No mama.
Mamusia niesie.
Dobry wieczór.
Wieczór.
Zamknę domek, czekaj.
O, jakie cudo.
Kokos.
Mm, jaki zimny nosek.
Mama, może daj go od razu na matę.
Nie posikał się w samochodzie?
Y, nie, ale weź mi na matę go daj na razie.
Nie, nie. No to, to chodźmy do dużego pokoju, go puśćmy.
Jaki zaspany.
No wiesz, on pewno jest troszkę zestresowany.
Mm.
Ale największy rozrabiak.
Dobra. Mama, to weź nim pójdź tam.
Już cię puszczę. Światełko małe zapal. To fukaj.
To jest spokojny strasznie.
O, słuchaj, tam co się działo, jak przyszliśmy.
Tak?
Czekaj, czekaj, ja go postawię.
Dobra, to postaw go.
Bo tu łapkami. Proszę bardzo.
Wszystkie kąty obwąchać?
Nowe miejsce.
Do kogo idziesz?
Te buty.
<laughs> Możesz mamy i taty szukać. No nie, mamy i braci.
I siostry. Tu, kokos.
I śpi już. Ale szeleszczenie z lodówki go tam pobudza, oko się otwarło.